Siemaneczko, jestem Max, dzisiaj gramy sobie w Brawl Starsa i będziemy sobie po prostu tak grać. Lecimy sobie dzisiaj. Czekajcie, bo może ja przyciszę. Dobra, to ja... Patrzcie, kogo ja mam! Czy wy to widzicie? Ja mam Nani! Trafiłem wczoraj Nani, trafiłem wczoraj... No, dużo, co nie? Ale Nani... O nie, muszę się zalogować ponownie, kurde! Czemu to tak musi mi działać? Na nerwy. Dobra, to lecimy, słuchajcie sobie z pierwszą gierką solo. Mam go już na 10. randze bitą, więc spokojnie, bez tego. Kurde, Wi-Fi nie ma. Dobra. Kurde, mnie już pokonał pewnie. Dobra, nie. Mało osób umie grać. W ogóle ja nie umiem też grać trochę tym postacią. Ale na przykład ona bardzo dużo zadaje HP, więc no bez żadnego problemu będzie można wygrać. Gierkę. Bez problemu. Kurde, już mnie pewnie pokonał ten boss. Kurde no. Nie no! Jakby mnie boss pokonał, to ja bym się zdziwiłam teraz. Ale dobra, trudno, 6 pucharków. Może na następnym... No dobra, mam misję, wypełnić trzeba misję, więc spoko. Nie no, znowu Wi-Fi nie ma. Kurde, jest sezon wakacyjny. A jeszcze ten kanał gamingowy mam stworzyć. Nie wiem, co z tym Wi-Fi. Dobra, poczekam sobie tylko chwilę po prostu. Ale... Nie mam Wi-Fi. Na nie się trudno gra. Kurde, daj na maj. Dobra, jeszcze schowam w tym krzaczku, żeby nie było. Dobra, lecimy. Kurde, no zaraz strefa mnie zabije. Ja mam takiego niefarta. Ja mam takiego pecha, patrzcie, zaraz strefa mnie zabije. Dobra, pewnie mi dało na strefę. A patrzcie, jak ja się utrzymuję, co niedługo. Się strasznie długo utrzymuję. To zaraz ten ból mnie rozjedzie.
Kurde, jeszcze spajki! Czy oni chcą po prostu mi dać wygrać, czy co? No to wygląda. Ja mam dopiero jednego cuba, a jestem w tej czołowej czwórce. Znaczy trójce. Nie jestem. O, jestem w czołowej trójce już. Kurde. Help me. Kurde no. To nie ale ten kolciarz ile ma tego. No super. Super, że ma tyle tego. Jest! Zrobiłem wina! Zrobiłem wina z trzema power cubesami. What the fuck? Wytyfy? Wytyfy, o co tu chodzi? OMG. OMG, wytyfy, kurde. Żar.pl, kurde. <laughs> Nie no, ja myślę, że tutaj jakiś ból się czai. Nie, Brock. To już pewnie rozwali mnie ten chłopak. No nie, no, tamta rundka była lepsza. -2. Czy bym mógł zrobić jakąś serię z Brawl Stars na przykład? Nie wiem, ale to na ileś subskrypcji. Na razie mam, nie wiem ile już mam. Chyba 16 nawet już. Kurde, strzelam byle gdzie. Trudno. Lecimy. Steamowali się. Nie, dobra. Kurde, muszę jakoś zawziąć ten. No patrzcie, 12 puszek, a tutaj jest ten. No tak, Nitą sobie może, bo Nitą jest lepiej. Dobra, Nita chyba też przegra. Dobra, słuchajcie, to może my się widzimy, jak już będę może w wielkim starciu, to... No słuchajcie, jestem w wielkim starciu! Podjechał do mnie Bull z 9 power cubesami, a ja go pokonam. Patrzcie, patrzcie, ja go pojadę. A! Jaki nubek! Nie! Kurde, no. Mogłem, kurde, ten... O, dobra. Ej, no to była niezła gierka, słuchajcie. Ja tam przekampiłem całą gierkę prawie, co nie? Dobra. Ej, patrzcie, bo ja prawie mam ten. Dynamike'a jeszcze muszę odblokować w ogóle, bo ja niedługo będę miał Dynamike'a w ogóle. No właśnie!
Ale w ogóle zastanawiam się, dlaczego ja mam Nani. Dziwne. I to się fajnie gra, dobra, ale Barleyem możemy sobie zagrać w sumie. W sumie Barleyem. Barleyem to będzie tak średnio, to nie spoko. To już uciekam do tych krzaczków, chyba że tam Poco kampi, co nie? Chyba. Nie kampi. Ale a, kurde. Taki jawker tam był. No, ale Poco to jest łatwo pokonać, bo on w ogóle to jest słaby zadymiarz. Kurde, Rosa, już jest gorszy problem. Dobra. A, Poco, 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 spoko. Spoko, będzie spoko. Będzie spoko, Poco, jakby nie to chyba. Kurde, bym mógł mieć gadżet. Nie no! Kurde, Poco. Nie jesteś spoko. Dawaj! Jestem youtuberem milionowej klasy, który nie umie w ogóle chyba nagrywać. Dobra. Brawla. Nie wiem, sezon wakacyjny, kurde. Sezon wakacyjny to się będzie działo dopiero. Sezon wakacyjny. Nowy sezon wakacyjny. Znaczy to jest sezon wakacyjny. Będzie sezon, nie wiem, czy będzie sezon z feriami albo coś. Ale może być. Obydwa się pokonaliśmy, no nie. A ja dziesiąte? Co? Wytyfy? Ja już wolę, kurde, nie wiem co robić. Grać w Forta albo w Mina, albo w Robloxa. Kurde, w Robloxa. Ej, no właśnie, niedługo z Robloxa będą odcinki. Dobra, robimy krótkie cięcie i widzimy się na piątym miejscu. Dobra, widzimy się za czwartym. Dobra, słuchajcie, mamy wielkie starcie. Nie wiem, z kim będziemy walczyć, ale tam Bull do mnie podjechał. O, ale easy win, easy win będzie. Ale easy win, co nie? Straszny easy win był. Kurde. Co tam się działo, to wy nie wiecie. Ale to było OP. OP było. Dobra, wychodzimy sobie. Nie, brakuje nam jeszcze do tego punktów mocy. O, karnet. Dobra, mam jakieś misje jeszcze? Misje, misje, misje. A, na zadymie to nie, ja nie chcę na zadymie grać. Możemy jeszcze raz sobie Showdowna zagrać, bo to Showdown jest łatwy. Na luzie. Showdown to jest w ogóle najczęściej w niego gram właśnie. O, Piper może, Piper mogę pojechać. Piper, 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 Piper. Ona do mnie będzie strzelała, czy kogo? Nie, chyba że nie. Ja już z nią walczę, bo ja nie wiem, bo ja w ogóle tutaj nie ogarniam teraz.
To super, ale jak to mi ma pomóc? No dobra, chyba tak. Dobra, ja sobie tutaj pokampię trochę. Niech więcej będzie tych przeciwników pokonanych. Oh my god, czterech nas tylko zostało. Kurde, El Primo już wie, gdzie jestem. Oni się tam biją? Jakub, kurde, tam jest. O! No, nie mogę się dać pokonać. Kurde, już się wspomniał. O, dobra. Ej, ja tu będę kampił. Zobaczę, czy z tym wielkim słowem może jeszcze będę. Pomogę im tam trochę. Kurde, ta Jessie tu jest. Co z tą Jessie? Gdzie ten Bull? Ja się go boję. Dobra, ta Jessie tutaj skoczyła. A, no jak się przestraszyłem, kurde. Ej, nie mów, że ja zaraz wyskoczę. Kurde, nie wyskoczyłem na szczęście. Wielkie szczęście. To chyba. Dobra, o. Idź tam do nich. Nie, Bull na hita mnie ten zdjął. Kurde. Na hita, no. Dobra, 7 pucharków. Starczy mi na ten. Starczy mi ten, dobra. Jest! Punkty mocy. O, Dynamike'a już widać, staruszka. Dobra, staruszek. No tylko brać punkty mocy do Nani. Ja do Nani teraz biorę tylko. Mogę upgrade'ować sobie Nani. Dobra, i fajnie. No. O, El Primo wbiłem, Colta wbiłem. No dużo się działo poza tym, ale no. No dobra, no. Dobra, może jeszcze jedna gierka Barleyem nie zaszkodzi, tylko czekajcie, bo... Dobra. A więc tak, no dobra, no to ja już ogólnie mogę się z wami żegnać. Zostawcie łapeczkę w górę i suba pod tym kanałem, bo lecimy teraz po 30 subskrypcji, a potem po 50, bo nie, no teraz lecimy po 50 subskrypcji, bo już dobiliśmy te 15, to teraz lecimy po 50 subskrypcji i będzie spoczko, nie? A więc słuchajcie, lecimy po te subskrypcje, no jelo.